Jak przywitać się i pożegnać w języku włoskim? Jak zrobić to w formalny i nieformalny sposób? No i jakie są różnice kulturowe w tym zakresie między Polakami i Włochami? O tym wszystkim w kolejnym odcinku na kanale Italiano con Adriano. Zacznijmy od tego, jak przywitać się w formalny sposób. Rano gdzieś do godziny trzynastej powiemy buongiorno, czyli dzień dobry. Po godzinie trzynastej i mniej więcej do godziny szesnastej buon pomeriggio, które na język polski również przetłumaczymy jako dzień dobry. W ten sam sposób działa angielskie good afternoon. Natomiast po godzinie szesnastej i do wieczora użyjemy buonasera, czyli dobry wieczór. Jednak muszę Wam powiedzieć, że z buon pomeriggio i buonasera to różnie bywa. W zależności od regionu, a także od indywidualnych upodobań użytkowników języka włoskiego, bardzo różnie słyszy się. Czasami w ogóle niektórzy pomijają buon pomeriggio i po trzynastej od razu mówią buonasera. Inni właśnie, tak jak wspomniałem, mniej więcej do godziny szesnastej. No i co z tym zrobić? Używać tego buon, buon pomeriggio czy nie używać?
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
Także no widzicie, te wszystkie reguły no, są bardzo elastyczne. E, jako taką anegdotkę mogę Wam powiedzieć, że w trakcie lekcji zdalnych, kiedy łączyliśmy się na zajęcia mniej więcej zaczynające się trzynasta piętnaście, byli tacy studenci, którzy mówili buongiorno, inni mówili buon pomeriggio, a jeszcze inni mówili buonasera. No i co? Można? Można.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Pamiętajmy, że Włosi to nie Niemcy, tu nie musi być wszystko alles in Ordnung co do minutki. Przecież nikt nie będzie sprawdzał i patrzył co chwilę na zegarek, czy jest za dwie trzynasta, czy już dwie po trzynastej, czy mówić buon pomeriggio, czy buongiorno, czy buonasera. Włosi podchodzą do tego w bardzo luźny sposób. Zwróćmy jeszcze uwagę, żeby ze słowa buongiorno nie robić buongiorno. E, czyli uwaga na to u, które jest po środku, no bo jeżeli je pominiemy, no to wyjdzie mniej więcej coś w tym stylu.
Buongiorno.
Co? O Jezu. No niedobrze.
Żeby pożegnać się w formalny sposób, e, najlepiej użyć arrivederci, czyli do widzenia, albo ewentualnie arrivederla, czyli do widzenia panu lub pani. E, warto też zwrócić uwagę, że ta ostatnia cząstka, ten ostatni fragment e, wyrazu pisze się z wielkiej litery. E, można również dodać buona giornata, czyli miłego dnia, albo buona serata, czyli miłego wieczoru. Jeśli chodzi o nieformalny sposób przywitania się, To najczęściej używa się ciao. Ono może być użyte i rano, i po południu, i wieczorem, o każdej porze dnia i nocy i co ważne, ciao również można użyć do pożegnania się z kimś, a więc wielofunkcyjność na powitanie i na pożegnanie. E, oprócz tego, żeby się pożegnać, można też powiedzieć a dopo, czyli do zobaczenia później, a domani, czyli do zobaczenia jutro, albo e, a presto, czyli do zobaczenia wkrótce. Jest jeszcze jedno pozdrowienie szczególnie przydatne, a mianowicie salve, które na język polski można przetłumaczyć jako witam. Ono jest pewnego rodzaju wytrychem w takich sytuacjach, kiedy nie wiemy, czy kontekst jest formalny, czy nieformalny, wahamy się. No i można śmiało użyć salve, dlatego że ono w obydwu tych kontekstach może być użyte. E, tylko że pamiętajmy, salve używamy wyłącznie wtedy, jeśli się z kimś witamy. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale my Polacy bardzo często, nawet o godzinie dwudziestej pierwszej czy dwudziestej drugiej, mówimy dzień dobry. Znam bardzo wiele osób, które wchodzą do sklepu czy do restauracji, nie mówią dobry wieczór, tylko dzień dobry. I uważam, że no, też nie jest to jakieś straszne faux pas, chociaż mamy to dobry wieczór i warto byłoby go stosować. E, swoją drogą, nie wiem, czy w ogóle w języku polskim można powiedzieć, że o jakiejś określonej porze e, należy używać właśnie tego zwrotu dobry wieczór. Ja na przykład osobiście używam go wtedy, kiedy po prostu no właśnie zbliża się wieczór, robi się ciemniej, a więc no, nie jest to jakaś konkretna godzina, dlatego że wiadomo, w lecie dzień jest dłuższy, a więc i wieczór zaczyna się później. No i oczywiście w zimie sytuacja wygląda na odwrót, więc no ja jestem taki elastyczny w tej kwestii, no ale tak jak mówię, niektórzy używają tego nawet późnym wieczorem. Warto też zwrócić uwagę, że w języku polskim mamy dzień dobry, ale dobry wieczór.
Co to się stanęło?
Jak to możliwe? No, dzieją się w języku czasem rzeczy tajemnicze, coś tam się podziało, coś tam się stało, no i gdzieś tam przez te setki lat język polski ewo- ewoluował, no i nastąpiły takie zmiany, przyjęło się to i tak to funkcjonuje do dzisiaj. No i jeszcze jedna kwestia, jak przywitać się przez telefon. Zerknijmy sobie na nagranie z serialu Rancho.
Pronto? Ciao. Come stai?
Czyli można powiedzieć, że pronto to jest odpowiednik polskiego halo. Niejako w naturalny sposób po przywitaniu się pojawiają się takie zwroty jak come stai, czyli jak się masz, albo come stai, jeżeli jest to formalny kontekst i mówimy do, do kogoś na pan lub pani.
E, takim dość neutralnym zwrotem będzie come va, czyli jak leci. E, Włosi w związku z tym, że są narodem niezwykle pozytywnym, optymistycznym, odpowiadają bene, czyli dobrze, albo molto bene, czy benissimo. I te dwa ostatnie zwroty e, znaczą dokładnie to samo, czyli bardzo dobrze. No ale wiadomo, my Polacy jesteśmy pesymistyczni, lubimy sobie ponarzekać, no i na pytanie jak się masz, czasami odpowiadamy szału nie ma, stara bida albo chuj, ale stabilnie. To już wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Ciao!